Siema widzowie, z tej strony Konsacz. No a dzisiaj sobie pogadamy w sumie o Paryżu. No powoli już jest taki klimat, wiadomo jaki. Major zaraz wchodzi, już się kończą powoli gry. IEM się skończył, zaraz i Nine będzie grało ostatnie mecze przygotowywawcze na turnieju. Ostatnim, nie wiem jaki tam, ale wiem, że chyba pierwszy mecz grałem z Imperial, więc będzie kibicowane. No i co? No i przygotowujemy się już do Paryża, tak? Już jest 24 kwietnia, 8 zaczyna się Paryż, więc dokładnie za 2 tygodnie. Tak, dokładnie za dwa, nie, 5, nie, za 08, no. Więc już dokładnie za 2 tygodnie się zaczyna Paryż. No i co? No i co dzisiaj pogadamy w sumie, co najlepiej wybrać, no i ogólnie jakie naklejki są do wyboru, które mają dosyć fajną przyszłość, więc chyba zaczynamy najpierw od legend, co? Omówimy sobie tutaj Bad News Eagles, Fnatic, Furia, Nine, Natus Vincere, Team Vitality, Into the Breach i Heroic. Według mnie tutaj najładniejszym jest logiem Furia i Nine. No i Into the Breach też jest dosyć, dosyć spoko, taki rycerz. Wiecie, tutaj jakieś blizny, o. Fajnie idą, też mi się wydaje, że dosyć nieźle może ta naklejka być fajną, jeśli chodzi o pod inwestycje. Drużyny, które nie widzimy co Majora, no jest oczywiście, no co no, Fnatic na Rio się dostało chyba, ale na Antwerp się nie dostało. Więc tak, więc no mamy w sumie takich pewniaków, którzy co Majora grają, to jest Furia, Navi, Heroic i Team Vitality. I tak, i który według mnie będzie tutaj najlepszy do wyboru drużyna? Tak, jeśli naklejki będą ładne, no to Furia. Ale dla mnie będzie pewniakiem tak. Nine, Into the Breach. Mi się wydaje, że te dwie drużyny mogą dostać bardzo ładne naklejki i mi się wydaje, że będzie warto w nie wchodzić. W ogóle Nine ma potencjał na jedną z najładniejszych naklejek, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Into the Breach też bym na nich stawiał, że mogą spoko naklejką z nimi zrobić, ale oczywiście są tylko spekulacje. No i Heroic też fajne i zobaczymy, jak to wyjdzie. Fnatic mi się średnio podoba z Navi. Navi już jest trochę przestarzałe, na każdym majorze grają, więc ja bym nie inwestował w Navi. No i Team Vitality i Bad News Eagles. Bad News Eagles, nie podoba mi się ich logo i tak samo Vitality. Nie wiem, to jest jakaś mucha. Nieważne. Dobra, Challengers. Tu jest ciekawe. Jest G2 Esports w Challengersach, Gamer Legion, OG, NIP, Apeks, Pain Gaming, Monte i Force. Force i tego i Pain według mnie najładniejsze dwa loga.
Force naprawdę, odkąd mają nowe logo, to naprawdę to logo jest po prostu ładne i mi się wydaje, że też można coś z nimi pokminić, jeśli chodzi o inwestowanie. Pain Gaming nie grało chyba na Antwerpie. No, nie, na pewno nie grali na Antwerpie. Nie pamiętam, czy grali na Rio, ale no, na pewno grali chyba na Sztokholmie. Na Rio nie wiem, zaraz wam powiem, czekajcie, zaraz się dowiemy spokojnie to wszystkiego. Czy grali na Rio? Na Rio czy grali, bo nie pamiętam. Chyba nie grali na Rio, a jeśli grali, to mnie oczywiście opierdolcie. Powinienem to wiedzieć, ale nie wiem. I jednym z najciekawszych chodzi, jeśli chodzi o drużyny, które tu są, to jest Monte. Monte, które jeśli zrobią fajną naklejkę, to też można coś pokminić, ale według mnie to trzeba uważać, bo to są no-name'y, więc... Znaczy nie takie może... Nie, no w sumie jakoś ich zbytnio nie kojarzę. I mi się wydaje, że community też nie będzie ich zbytnio kojarzyło. I jeśli nawet oni się już nigdy nie zakwalifikują na Majora, to wiecie, to mogą po prostu sobie ludzie machnąć ręką i w ogóle to może na pewno trochę wzrośnie po Paryżu, bo supply będzie się zmniejszał, ale wiecie, o co chodzi, to nie będzie jakieś super pamiętane logo. Więc ja bym tutaj Pain, Monte i Force. Apex, taki dziwne te logo, nie wiem, ale może nawet być fajne, jak fajnie je zrobią. No i G2, NIP, OG, Gamer Legion. Gamer Legion, no co, good luck, więc też może w sumie coś dać. Trochę przez to, że to jest tylko w sumie G i L, to może to w sumie <laughs> ciągle w sumie, ale może oddać z racji tego, że po prostu good luck, nie? Ale zobaczymy, jak wyjdzie Paryż, jak te naklejki będą wyglądać. To jest po prostu czyste omówienie awatarów w sumie, które mają potencjał na wzrost, a które nie. The MongolZ, Complexity Gaming, ENCE, MOUZ, Team Liquid, Fluxo, nowa drużyna na majorach, FaZe Clan i Greyhound Gaming. To tak, no co, Fluxo, takie po prostu FX, w miarę spoko może być naklejka, jeśli fajnie zrobią. Complexity z nami już z Antwerpu, po prostu gwiazda. Też ładne logo, ale z racji, że Antwerp, to mi się wydaje, że po prostu jakoś nie warto w to wchodzić. Oczywiście, jeśli z Paryża będą brzydkie naklejki, to lepiej w nich nie wchodzić. MOUZ, ładna naklejka, bardzo minimalistyczna, lubiana przez społeczność. Jeśli będzie ten major bez tła, to po prostu będzie Sikalafą i MOUZ będzie bardzo fajny do inwestowania. Jeśli się nie dostaną jeszcze na następnego majora, to jest mało prawdopodobne, ale jeśli nie dojdą do tego, nie dostaną się na pierwszego Majora w Source 2, albo na przykład pierwsze naklejki w Source 2 będą brzydkie, to MOUZ będzie subcio, jeśli te naklejki będą ładne z Paryża. Team Liquid to jest spoko, fajne logo, więc też można coś pokminić, no ale przez to, że to jest dobra drużyna, to gra co Majora, więc wiecie, o co chodzi. To nie jest taka pewna inwestycja, bo jeśli na przykład dojdzie, dajmy na to, pierwszy będzie Major w Source 2 i będą ładne te naklejki, to to na przykład spadnie. Jeśli też będzie Paryż. Dobra, co ja w ogóle pierdolę? Jest tyle zmiennych, że to jest żart. Każdy wie mniej więcej, jak to działa, więc Team Liquid może być fajny, ale nie musi. FaZe Clan nie przekonuje mnie te ich logo, więc co bym inwestował? Może nie co bym inwestował, ale co warto, jakie drużyny obserwować, ich naklejki. Nine, Furia, Into the Breach, Pain Gaming, Monte, Force, Gamer Legion, MOUZ, Fluxo oraz Team Liquid i ewentualnie Team MongolZ, ale to jest jakaś po prostu drużyna z Azji, która no nie liczy się, wiadomo, w walce o Majora w sumie, więc też nie wiem, jak to właśnie pójdzie. Była kiedyś taka drużyna właśnie, co każdy o niej zapomniał, też była chyba IHC chyba też była taka drużyna i każdy o niej chyba zapomniał. Chyba że to jest ta sama drużyna, tylko że zmienionym awatarem i tym nazwą, ale nie wiem, nie mi oceniać, nie wiem, nie znam się. Nie mogę sprawdzić, ale chyba nie, to nie jest chyba to samo co IHC. Czy to jest to samo co IHC? Ach, chuj go wie, nie wiem. Dobra. Więc tak. O kurde. Więc tak, więc co najlepiej tego? Które wybrać najlepiej kapsułki, Contendersi, Challengersi czy Legends? Więc powiem tak. Według mnie wszystkie są fajne pod inwestycje, bo w Legendach mamy Nine, Into the Breach i Furię. W Challengersach mamy Pain Gaming, Force Esports, Gamer Legion, a w Contendersach mamy MOUZ, Fluxo i Team Liquid. No i Grayhound Gaming, który w sumie naprzemiennie się dostaje na Majora z Renegades i Tyloo.
Nie, na przykład, sorry, z Renegades. Ja pierdzielę, dzisiaj są niezłe, niezłe tutaj pierdoły gadane. Więc wszystkie według mnie kapsułki będą fajne do zainwestowania, ale głównie ja chyba wejdę albo w Challengersów. No nie no, w sumie tam <laughs> jest wszystko porówno. No nie wiem, wszystko zależy od tego, widzowie, jak będzie naprawdę wyglądać ta kapsułka. Nie znam odpowiedzi na to pytanie, która z kapsuł będzie najlepsza do inwestowania, ponieważ każda może mieć ciekawe loga, które będą całkiem ładne. Zawsze się w sumie wchodziło chyba w Contendersów, no, w Contendersów i Challengersów. Legendy się omijało szerokim łukiem, ale jak tutaj gra Nine albo Into the Breach, ciekawe drużyny, fajne loga, więc zobaczymy w sumie. Bardzo jestem tym zainteresowany, jak to się wszystko potoczy, więc widzowie, dzięki i na razie trzymajcie się, cześć.